Słuchajcie widzowie, znalazłem takiego moda z fajnym lore, Stalemate się nazywa, nie? The Frozen War, czyli jakby zamrożona wojna. I tutaj chodzi głównie o to, co by było, gdyby pierwsza wojna zakończyła się tak jakby remisem, a Rosja dalej jest w rozpadzie, ale to przetłumaczę wam już w grze. No i moi drodzy, tak aktualnie prezentuje się mapa. Jest Pakt Berliński Osmanem. Austria jednak została troszkę rozebrana, Rosjanie się trzymają, z Trockim został podpisany z tego co widzę pokój. Francja oddzieliła się od Wielkiej Brytanii. Wielka Brytania, walka tutaj jest toczona z Indiami. W Azji chyba normalnie. Japonia zajęła kawałek terytorium, skorzystała z okazji. Stany, wszystko po staremu. Ale moi drodzy, wiecie co, jak chcielibyście jeszcze jeden odcinek z tego moda, napiszcie swoje propozycje, co byście chcieli zobaczyć na tym modzie i może Włochami odtworzymy Imperium Rzymskie, nie wiem. I zostawcie łapkę w górę, będzie mi bardzo miło. Ale moi drodzy, sponsorem tego materiału jest Raid Shadow Legends. Miliony graczy? Jest. Trudne bossy? Jest. Lata regularnego kontentu? Jest. Raid Shadow of Legends ma to wszystko. W środku epickiej walki, która trwa od tysięcy lat, będziesz walczyć ze szlachetnymi królami i mrocznymi czarodziejami. Odkryjesz przepowiednie, przekleństwa, zdrady i spotkasz ponad 12 walczących frakcji. Skorzystaj z linków w opisie, aby samodzielnie pobrać Raid Shadow of Legends na swój telefon komórkowy lub komputer. Raid ma 16 różnych frakcji, takich jak orkowie, krasnoludy, hordy nieumarłych i wiele innych. Każda frakcja składa się z wielu unikalnych bohaterów. Mój ulubiony bohater to Kael, bo jest on jedynym ze startowych czempionów, czyli po prostu można mieć go od początku, mimo tego, że wykorzystywany jest też oczywiście w endgame'ie, bo jest super na kampanię i na klanowe bossy na arenie. Moja ulubiona frakcja to frakcja Mrocznych Elfów. Wydaje mi się, że frakcja jest fajna, bo ma dużo zróżnicowanych bohaterów ofensywnych, jak i bardziej supportowych. Bardzo dobrze mi nią idzie w Faction Crypts, dzięki temu, bo mogę złożyć naprawdę fajnie uzupełniający się team. W tym miesiącu Raid ma największą aktualizację w historii. Głównym wydarzeniem jest tutaj Doom Tower. To gigantyczna wieża ze 120 piętrami i 12 naprawdę złymi bossami do pokonania. Poza tym wypuszczają 14 niesamowitych nowych bohaterów w samą porę na święta. Naprawdę nigdy nie było lepszego momentu na rozpoczęcie gry. Jeśli chcesz uzyskać ogromną przewagę w rajdzie, wystarczy, że klikniesz link w opisie, a otrzymasz darmowego czempiona pustki, wzmacniacz punktów doświadczenia, 50 klejnotów, trochę uzupełnień energii, a nawet starożytny odłamek, gdy tylko pojawisz się w grze. Nie czekaj, taka okazja nie zdarzy się już drugi raz. Wejdź w link w opisie, zarejestruj się w Raid Shadow of Legends i rozpocznij swoją przygodę na wiele, wiele lat. I zostawcie łapkę w górę, będzie mi bardzo miło i będę wiedział, że chcecie obejrzeć więcej. Tak czy inaczej, mamy nowe drzewko dla Niemiec. Możemy porzucić Europę albo dalej kontynuować współpracę z Europą. Ja raczej Europę porzucę i pójdziemy tutaj w stronę Prus, ale aktualnie zrobimy sobie troszeczkę przemysłu. Tutaj mamy wielki opis Imperium Niemieckiego, jeżeli ktoś chce, niech sobie spauzuje film i przeczyta. Kurde, wiecie co? Tak sobie obserwuję te floty i z tego co widzę, to naprawdę Niemcy mają tutaj potęgę, nie? Potęgę, jeżeli chodzi o floty, nawet mamy 5 lotniskowców. PogChamp. Kurczę, dopiero teraz zauważyłem te duchy narodowe, które nie są zbyt mocne dla nas. O to już jest w ogóle kompletnie naprawdę, nie? Tutaj, żeby zrobić austriackie pytanie, muszę mieć 800 tysięcy siły w polu. Ja zrobiłem sobie troszeczkę przemysłu, widzowie, i idziemy teraz w status quo. Prowadzi mnie to do Tych celi i zadymki, czyli unicestwienie czerwonych. Okej, stawiam się masowo wystawiać dywizję, żeby nabić te 800 tysięcy w polu. No brakuje nam jeszcze tylko 100 tysięcy około, więc to mi się wydaje będzie długo. Niestety artylerii mi brakuje i sprzętu wsparcia ponad 1000, a dopiero zacząłem fabryki budować. Robimy z ostatnich z tych celi. Jak skończymy to robić, to później olejemy na razie to i zrobimy austriackie pytanie. Później pójdziemy w to, później pójdziemy w referendum w Szwajcarii i tak dalej. Albo zaanektujemy Bohemię i Szwajcarię, no zobaczymy. Okej, austriackie pytanie się zrobiło. Co teraz? I co teraz? Czy oni będą chętni? Chyba Austria nas jednak nie polubiła z tego, co widzę. A, to dopiero w tym celu, jak się skończy, dostanę event. Austria dołączyła do Niemiec. Super, perfekto. Austria jest naszym korem, wspaniale. I teraz mam dylemat, czy Niemcy pójdą w invade, czyli wjedziemy w Szwajcarię i wjedziemy w Bohemię, czy pójdziemy w referenda. Wiecie co, pójdę w referenda, zobaczymy, co to da. Tym razem bez wojenek, zobaczymy, co dadzą referenda, nie? Szwajcaria zaakceptowała referendum, The Swiss Germans join us, okej, super. Czyli podzieliliśmy Szwajcarię razem z Francuzami, super. Okej, Czechia accepts, the Sudetenland join us, super. Okej, teraz żądamy referendum w Beneluxie. Ciekawie, ciekawa taka droga dyplomatyczna dla Niemiec. A zobaczymy, dokąd nas to doprowadzi. Co ciekawe, u Sowietów, tych takich bardziej syberyjskich, powrócił Papa Stalin. Okej, zobaczmy. Luksemburg się zgodził. Luksemburg dołączył do nas. Belgia się zgodziła, Flanders się zgodził, Holandia się zgodziła, Holandia do nas dołączyła. Okej, zrobiliśmy jeszcze kolonię. Nie, no to jest OP. Zobaczcie, to jest naprawdę OP. My sobie po prostu tak, te tereny należą już do nas, nie? To jest nasze. I ostatni cel, Glory to Germania. Zróbmy to. Okej, Włochy wypowiedziały wojnę katalońskim komunistom, co ciekawe, super. Ja robię 4 dywizje Marines i w tym let's playu idę pod zwykłe dwudziestki, bo nie chcę po prostu nadwyrężać przemysłu i niech się chłopaki po prostu robią. A, jeszcze bym zapomniał, Dutch East Indies to jest nasza kolonia jak coś. Oj kurde, i Sowieci nam zaczynają szaleć, Stalin uzyskuje powoli terytoria. Nie wiem, czy zdążymy pomóc naszym Ruskom. Dobra, tutaj mogę rosyjsko-niemiecki alliance podpisać i to by było bardziej logiczne, mi się wydaje. Chociaż może by ich posadzić na marionetkę. Tutaj może być wojna z Francją, wojna z UK. Po tym celu zażądam od Polski i Liwonii subjugation, czyli żeby oni mi się tak jakby poddali. W razie czego jakby się nie zgodzili, to jestem gotowy, żeby zainterweniować. Okej, czyli Liwonia się nie zgodziła i Polska też się nie zgodziła, niestety. No to Polsko i Liwonio, wybaczcie mi bardzo serdecznie, że to robię, ale no tak, jak trzeba, to trzeba. Mam nadzieję, że się jednak tym razem dogadamy. Wielkie Niemcy i Wielka Polska razem, jako koledzy. Kurde, to brzmi ciekawie. Dobra, z tego co możecie zauważyć, no to tutaj raczej dużego problemu z nimi nie będzie. Dobra, Polska została naszym jakby protektoratem tutaj, takim małym. Teraz Liwonia, oczywiście, to już raczej problemu z tym nie będzie. Żeby zrobić cel, żeby wjechać w Rosję, to musi Rosja zrobić cel Complete Recover Syberia i wtedy dopiero mogę coś pobawić się. Aktualnie dokończę drzewko przemysłowe, no co tu mam innego na razie do roboty. Okej, zajęliśmy sobie tutaj Liwonię, wzięliśmy dla siebie tereny Litwy, no i spopetowaliśmy, moi drodzy, Litwę i Estonię. Coś dziwnego się dzieje, ja się tu przygotowuję na Francję, Włochy Wypowiedziały wojnę wszystkiemu i jest ze mną w stanie wojny Włoch. Nie wiem, jakim cudem ja odpowiedziałem, nie wiem, co tu się stało i komu Włoch wypowiedział wojnę, ale Włosi się naprawdę... Aha, oni wszystkim wypowiadają wojnę, zobaczcie, oni cały czas komuś wypowiadają wojnę. Co tu się dzieje? Włochy naprawdę jakiś pokczamp totalny robią. Na szczęście tutaj moje dywizje dosyć szybko przylecą i czekaj, 50 dywizji jakbym wpuścił. Przecież Włosi nie mają wojsk ze mną na granicy. Co tu się dzieje? Tak na serio, to jest koniec Włoch. Przecież Mussolini. Ja nawet nie zrobiłem, żeby się przygotować. To by było na tyle z Włoch, moi drodzy. Włochy tutaj poszły naprawdę we wszystko i chyba gorzej nie mogły skończyć niż to, co zrobiły. Okej, sprawa wygląda tak, że Włochy stały się naszą marionetką. Postawiliśmy tutaj oczywiście strefę okupacyjną na północy Włoch, a Libia została przekazana Osmanom. No mam nadzieję, że się jakkolwiek umocnią tutaj. I teraz my ruszamy na Francję. Let's go! Okej, Ruscy się wbili w Sowietów. Nie wiem, czy to jest najmądrzejsza opcja. Nie mogę dalej zrobić tego celu, żeby pomóc Rosji. Niestety. No i wiecie co, zabawimy się z Francją. Ja tutaj tylko 3 dywizje pancerne przygotowałem, ale sądzę, że one w 100% wystarczą. I to widzę, że nawet bezproblemowo. No, typowa kampania we Francji, moi drodzy, nie? Paryż. Spróbujemy tutaj ich okrążyć jeszcze bardziej. No nie mówcie mi, że to było wszystko. Boże, co jest? Dobra, robimy Bourbon France. Francja Burbońska powstaje, świetnie, jaka nasza marionetka. No i teraz powiem tak, no to było dosyć szybkie, nie? Tak autentycznie, to było mega szybkie. Dobra, z tego co widzę, dominacja jest. Użyjemy tylko i wyłącznie okrętów podwodnych. Każemy im wypłynąć na kanał La Manche, no i każemy się naszym dywizjom zdesantować. No to jest bezproblemowe, Boże. Takie desanty to mogę wykonywać dzień i noc. Tutaj z tego co mogę zauważyć, naprawdę bez zaskoczeń, ponieważ Brytyjczycy, gdzie wy jesteście, Brytole? O Boże, pierwsi Brytyjczycy się pojawili, to ja ich naprawdę tutaj mocno, wiecie, zlekceważyłem. Niemieckie Togo upadło, pewnie alianci mnie zajęli. No i co ja pocznę teraz? Co ja pocznę? Zajęli mi niemieckie Togo, ja zajmuję Liverpool i jadę na północ do Glasgow, nie? Co ja pocznę? Moje niemieckie Togo, oddajcie mi moje niemieckie Togo. O, i już. Postanowiłem nie grać jak dzban i po prostu popapetować sobie rzeczy. Spapetowałem Anglię, spapetowałem Walię, spapetowałem sobie Szkocję, spapetowałem też Maltę, bo wiem, że uwielbiacie, jak papetuję Maltę. Węgry domagają się jakiejś tutaj mediacji. No dobra, dajmy Transylwanię dla Węgier. Jak się Rumunia nie zgodzi, no to ja tutaj jeszcze Guderiana przyślę, w razie czego. O, oddali, dobra. Co ciekawe, muszę wam powiedzieć, że szybko musiałem wystawić moich marinesów, których sobie po prostu trenowałem, bo reszta wojska poleciała do Ameryki. I powiem wam tak, że to jest naprawdę dziwne, bo tutaj wyskoczył bunt i chcą mi obalić Bourbonów, ale na szczęście oczywiście wujek Łukasz tu był na miejscu i już zaraz zaradzi temu problemowi. Przygotuję się tutaj na Stany Zjednoczone, bo mam celik. Dobra, dostaliśmy celik na Stany Zjednoczone. No jesteśmy mniej więcej gotowi. Wypowiadamy, wzywamy wszystkich moich sojuszników i odpalimy moją piechotę. Ona sobie powinna poradzić. A, to są konfederaci, nawet nie wiedziałem o tym. Użyjemy teraz czołgów Guderiana też do przebicia się. Tutaj to widzę, że oni mają po jednej dywizji, więc Rommel nie powinien mieć żadnego problemu ze swoimi dywizjami piechoty. Tutaj naprawdę się przebijać. No i po prostu ciśniemy. Niestety nie mogę się pokusić o walkę z Rosją. Nie mogę zrobić tego celu. No cóż, zobaczymy, kto tutaj zwycięży. Co ciekawe, widzę, że chyba Rosjanie zwyciężają. Amerykańskie straty to 500 ludzi, nasze to 180 i powiem wam szczerze, że z Ameryki też nie mam wam zbytnio jakich shotów pokazać, no bo jest totalne zwycięstwo. Szczerze to myślałem, że nic mnie nie zaskoczy, ale Rosja anektująca wszystko i zostawiająca w jednej prowincji jeszcze chyba w Tanutuwie, kurde tego, Sowietów, to jest dosyć ciekawe. No i powiem tak, ja na Rosji się zemszczę, ale Rosja podbiła szybciej Sowietów niż ja Stany Zjednoczone, ale w sumie co z tego, jak teraz naprawdę jest game over. Wystarczy tylko do Los Angeles dojść, a tutaj z północy już wojska Rommla nadciągają. No i później będziemy wracać do Rosji i mamy taki nowy porządek Paktu Berlińskiego, można powiedzieć nawet. Okej, szybkie to dosyć było. Puppet United States, thank you. Kurde, mogą to Kanadzie dać, ale z drugiej strony jest git. No i teraz szybka kampania w Rosji. Ukraina, o, nie chciałabyś zostać moją marionetką? Chociaż poczekajcie, widzowie, nie wiem, czy nie zrobię Border Gora. Mam nadzieję, że nie. Wielka Polska nieśmiertelna, to jest twoje tereny. Ja jestem dobry chłopiec. Oddałem ci. Nawet nie mogę zwrócić im Prus, a z chęcią bym to zrobił. Dla Wielkiej Polski bym oddał wszystko. Porozmawiamy teraz z Ukrainą, po prostu. Mam nadzieję, że Ukraina się nie obrazi, że zamierzam z nią przeprowadzić dyskusję na temat polskich terytoriów i kresów. No bo wiesz, jak ty zdobywasz kresy, to wiadomo, że ty jesteś od razu Polakiem, nie? O, świetnie, Indie gwarantują Ukrainę, z chęcią im pokażę, gdzie jest ich miejsce i jeszcze później weźmiemy Galicję, żeby Polska ładnie wyglądała. No i wiesz, to się ceni, to się ceni. Ja wiem, że jak robię Wielkie Polski w tej grze, nawet grając czymś innym, to jest łapek tona w górę, więc mam nadzieję, że nie zapomniałeś zostawić. Dobra, mamy Ukrainę, dzień dobry. Mam nadzieję, że Indie się włączą, oczywiście, że tak. I uzasadniamy na Kraków, cyk, żeby Wielkiej Polsce oddać teren. Oczywiście wzywamy wszystkie moje marionetki. Pryk, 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 pryk. Może mam tyle tych marionetek, że one się wzywają 10 minut. Ukraina dołączyła do Commonwealthu wspaniale, bardzo mnie to cieszy. Attrition się nie liczy. Attrition to jest dodatkowy boost dla mojego przeciwnika, żeby mnie pokonał, ale widzę, że nie potrafi z tego skorzystać dobrze. No w sumie mam przewagę 15 do 1. Nie no, może nie, mam przewagę no 10 do 1 co najmniej, więc prędzej czy później im ta linia frontu klęknie. O, właśnie o tym mówię. I 30 dywizji powoli i subtelnie zacznie się rozlewać na cały teren. Patrz, ja zdobyłem te tereny i one z automatu przeszły pod polską kontrolę. Przysięgam, nic tutaj nie zrobiłem, nie? Gra wie o tym, że Polska jest wielka, nieśmiertelna i do niej należą kresy. Ciekawe, nawet moje okręty tutaj nie musiały dopływać, żebym mógł się zdesantować. Chyba Nowa Zelandia się potężnie broni tutaj. Okej, wylądowałem, nawet tego nie zauważyłem, bo przygotowywałem plany na Rosję. A tutaj przed moimi marinesami to raczej nic nie stanie <laughs> na drodze do zwycięstwa. Dobra, i teraz sobie tak puszczę po prostu jolo tych marinesów. Niech sobie wjeżdżają, mają zaopatrzenie, więc jest spocio. Ja mam pusty Wellington, oni tutaj stoją. Czy ja śnię po prostu, czy to jest moja szauma? Teraz te 7 dywizji spróbuję uzyskać tutaj przyczółek. Z Celionu będziecie się desantować. Dobra, Justification za Kraków mi się tutaj zrobił. Super. I teraz wjedziemy. Teraz wjeżdżamy oczywiście w Galicję całą, to będzie też polska ziemia. O, już po Galicji. No i czekamy teraz na cel na Rosję. Chciałem tu wylądować, ale tutaj moi sojusznicy wylądowali. Moje dywizje to jeszcze dopiero płyną w ogóle. Coś mi się wydaje jednak, że ten desant nie był najmądrzejszym rozwiązaniem, chociaż powiem wam szczerze, że widzę, że się wbijemy chyba. Super. Przydadzą się tutaj posiłki w przyszłości, ale na razie rozstawimy po prostu marinesów, żeby sobie stali. Dobra, wojna z Rosją rozpoczęta. Mam nadzieję, że oni dołączyli. Tak, dołączyli, świetnie. Moje lotnictwo zaraz powinno zaskoczyć. Ja tutaj wystawię jeszcze, zobaczcie, dodatkowe maszyny. Zapomniałem Guderiana odpalić. On ma się przebijać w stronę Petrogradu. A w Indiach moi marinsi zostali, kurde, troszeczkę chyba zaorani. A nie, stoją w tym samym miejscu. Dobra, git. Wiecie co, Rosjanie jednak mnie zaskakują, bo ja ich atakowałem na pełnej parze Lecz oni postanowili mnie kontratakować. Po prostu wstrzymałem plan i Rosjanie wypalili z milion manpowera. I niestety znowu muszę zrobić 3-4 okrążenia i dopiero wtedy będę mógł puścić plan na Rosję. No już się długo raczej Rosja tutaj nie pobroni. Pyk, jeden, kocioł numer 1. Fall w Petrograd. Kurczę, kto to? Bohaterska Francja zdesantowała się na Petrograd. I tak kończą się okrążenia z Rosjanami. Dzień dobry. Powiem tak, no podbój Rosji to raczej widzieliście z 1000 razy, więc nie ma tutaj nic zbytnio ekscytującego, poza tym, że dołączyłem czołgi i zmieniłem mój główny template w 40 i to jest wszystko. Dobra, moi drodzy, moje dywizje się przygotowują na Persję. Ja teraz sobie ustalę cel na kolejny kraj. Pyk. No i będziemy czekać, bo tylko w ten sposób będziemy w stanie tak mocno się tutaj wbić. Już nawet nie patrzę na attrition, tylko przesyłam moje dywizje, żebyśmy mogli otworzyć wreszcie front. Właśnie wyskoczyło mi, że Japonia chce dołączyć do Paktu Berlińskiego. Oczywiście bardzo serdecznie ją zapraszam. Do wojny już niekoniecznie. Zrobiłem tak, podzieliłem armię i ustawiłem tych gości, żeby tu po prostu stali i zobaczcie, tutaj całe indyjskie i pakistańskie wojsko trzymają. No całe to może nie, ale przygotowałem masywny desant na plecy i mam nadzieję, że te dywizje dadzą radę się tu zdesantować. O, Japonia przyjęła wezwanko, świetnie. Tutaj prosimy zająć prowincję z portem, tutaj prosimy na południe podejść. Super, zajmujemy Bombaj. Teraz usuwamy plany, ustawiamy je tak i puszczamy Guderiana, żeby jak najgłębiej wjeżdżał, jak najdalej. Dopiero teraz 82 dywizje Guderiana przybyły do portu. Jak to się zacznie rozlewać po całych Indiach, no to okej, tutaj sobie na południu torujemy drogę. Mam nadzieję, że te dywizje nadążą. Oczywiście moje dywizje pancerne. Tutaj jest taki attrition w tych Indiach, że ledwo, ledwo, po prostu ledwo cokolwiek się tutaj da zrobić. Naprawdę jest okej. Myślałem, że już się nie uda. Jeszcze Brytyjczycy tu wylądowali, no to już wspaniale. I to będzie, moi drodzy, po Indiach. Widzimy się prawdopodobnie, mi się wydaje, w konferencji pokojowej. No i moi drodzy, mamy to. Czas papetować. Dobra, moi drodzy, jesteśmy po konferencji. Tutaj połowę dywizji to sobie usunąłem. Dałem Japonii tereny, które zdobyła. Oczywiście Wielka Polska otrzymała całą Rosję, Ukrainę i w ogóle wszystko co najlepsze. I tyle. Ja wam dziękuję za uwagę. Zostawcie łapkę w górę, jeżeli byście chcieli jakiś odcinek jeszcze z tego moda. I co? Następnego epizodu.